Hej, witajcie, z tej strony Noxy, a dzisiaj powiem wam trochę o tym, dlaczego warto grać Udyrem na topie. Jest to pick, który wymyśliłem, znaczy no nie mówię, że to ja pierwszy, nie? Ale odkryłem go na nowo niedawno i powiem wam, że jest to całkowicie fatalny pick, jeżeli chodzi o to, jak on się sprawuje na tej linii. Mimo wszystko ostatnio z nim trochę grałem i odnosiłem pewne sukcesy. Co prawda robiłem to na niższych rangach, bo na swoim Smurf koncie, ale chciałbym się z wami podzielić tym, jakie olbrzymie zalety ma granie Udyrem na topie i dlaczego w zasadzie zacząłem to robić. Więc tak, wszystko się zaczęło od tego, że gdzieś tak na początku tego sezonu trochę mi nie szło, po prostu nie ogarniałem, coś, wiecie, nie trybiło, coś się zmieniło w mojej grze i postanowiłem, że zrobimy trochę mały powrót do korzeni i od nowa przejdę przez ten proces uczenia się gry. Wiecie, generalnie zawsze jak idzie wam słabo, to jest to bardzo dobry okres, żeby tak naprawdę się na tym wybić i grać lepiej niż wcześniej. No wiecie, jak gracie słabo albo słabiej niż wcześniej, nie macie nic do stracenia, więc możecie trochę poeksperymentować, wyrobić sobie nowe nawyki i tak dalej. Więc to, co postanowiłem zrobić ja i od czego postanowiłem zacząć, to podszlifować swoje podstawy, czyli micro movement, grę na poziomie mikro. O tym, co to mikro, a co to makro, powinniście wiedzieć, bo ten temat kiedyś poruszałem. Ale generalnie wytłumaczę trochę jeszcze raz na potrzeby tego filmu. Umiejętności mikro to to, jak klikacie prawym przyciskiem myszy, jak się poruszacie, jak ogarniacie drobne sprawy techniczne, na przykład resetowanie autoataków, kiting, attack move, znaczy to nie jest attack move, orb walking się nazywa i takie tam sprawy. I wybrałem Udyra na postać, którą będę przez jakiś czas grał, dlatego, że jest to postać po prostu do tego idealna. To jest czempion, który nie ma żadnego skilla, żadnej umiejętności, która w pewien sposób byłaby, no nie wiem, jakimś ułatwieniem, jakimś łatwym skillem namierzanym. Na dodatek bardzo kara za każdy błąd w pozycjonowaniu. Jeżeli zrobicie jakiś błąd i wyjdziecie trochę za daleko, dostaniecie mocno w papę od każdego, kto ma CCK, przybiegnie jego drużyna i dostaniecie wciry. Otóż to, wybrałem Udyra, bo jest to postać, która niesamowicie kara za błędy i na topie jest mu bardzo ciężko na bardzo wiele postaci. Może to jest trochę masochistyczne, może nie. Nie jest to tak masochistyczne, nie wziąłem Tarika albo czegoś innego, co by było naprawdę fatalne, bo Udyr ma pewien potencjał. Gram Udyrem w Tygrysa i ma on olbrzymie obrażenia. I dobrze wykorzystany naprawdę ciska fajnie. Może nie tyle dobrze wykorzystany.
Przede wszystkim Udyr to postać, która wykorzystuje błędy przeciwnika i sama polega na tym, że osoba grająca nią nie popełnia błędów, więc jest bardzo dobry do nauki właśnie poruszania się. Jak gracie Udyrem, między atakami musicie się poruszać, żeby zostać blisko celu, bo jeżeli cel wam odbiegnie, to być może już go nie złapiecie, przyjdzie jego sojusznik czy coś takiego, więc tutaj właśnie orb walking, czyli poruszanie się między atakami, jest bardzo premiowane. Poza tym, że postać ta kara za wszystkie błędy popełnione w mikrogrze, jest słaba w teamfightach. Tak, przepraszam was wszystkie mainy Udyra, ale musicie wiedzieć, że nikt was nie chce w teamfightach i wasza drużyna was nienawidzi za to, że wzięliście Udyra. Ale to nic, bo my jako mądrzy gracze wykorzystamy swoje super zdolności analityki i będziemy split pushowali, co jest kolejną zaletą Udyra, to znaczy tutaj w celach czysto dydaktycznych nauka split pushu, ponieważ polepsza to waszą wizję, znaczy kontrolę mapy, bo jeżeli chcecie split pushować, to musicie ogarniać, gdzie są przeciwnicy. Musicie ogarniać, kiedy split pushować, żeby czasem zejść na tego teamfighta. Musicie ogarniać, w jaki sposób split pushować, bo to też nie jest łatwe. Trzeba wiedzieć, którą linię można sobie pozwolić split pushować i kiedy. Więc jest to kolejna z licznych zalet Udyra. Generalnie Udyra biorę dlatego, że moim zdaniem jest postacią, którą dobrze jest uczyć się grać. On nie jest postacią, która da wam dużo elo. Mało tego, część z was, która obejrzy ten film i będzie próbowała grać Udyrem na topie, może mnie znienawidzić za to, ale znaczy za polecenie wam takiego piku. Ale wiedzcie, że myślę, że ta postać naprawdę jest dobra do nauki wielu podstawowych mechanik i fajnie działa. Powiem wam teraz, jeżeli będziecie chcieli zagrać tym Udyrem pod Tygrysa na topie, to powiem wam, jak to robię ja. Generalnie często spotkacie linie, które będą bardzo ciężkie i wtedy nie idę Tygrysa, tylko daję kilka punktów najpierw w żółwia, żeby wytrzymać linię. Najważniejsze jest przeżyć na początku, żeby potem móc split pushować na przykład. Jeżeli linia jest trochę łatwiejsza, to maksuję Q, a potem E. W moich specjalizacjach ważne jest to, żeby generalnie mieć na końcowej Kolosusa, z tego powodu, że testowałem Fervor i powiem wam, że Fervor ma ten minus, że bardzo szybko się pada. I na dodatek wzięcie Fervora zmusza was do tego, że musicie używać żółwia dobiegając do przeciwnika, a tych stancji nie można zmieniać tak szybko, jak ja bym tego chciał. Więc wzięcie Kolosusa jest pewnym kompromisem, bo dobiegając do przeciwnika mogę go uderzyć z <clears throat> Sorry. Ze stacji niedźwiedzia i typo dostaje stuna i nie muszę zmieniać się na chwilę na żółwia, więc mogę wyrzucić mu więcej obrażeń. Dlatego właśnie biorę Kolosusa. Runy czerwone AD, żółte albo HP per level, albo armor, na Udyra lepiej akurat chyba armor, niebieskie Magic Resist albo Magic Resist per level i kwintesencję pod attack speeda. Wracając jeszcze, chcę na chwilkę wrócić do maksowania umiejętności. Pierwsze biorę Q, na drugą umiejętność biorę W. Zwykle jeżeli przeciwnik ma niskie zdrowie, to E, a może mieć niskie zdrowie, dlatego że jest pewna taktyka, która może wam pomóc zabić przeciwnika bardzo szybko. A jest ona następująca. Robicie tak, że używacie Q i czekacie. Generalnie ta część Q z zadawaniem obrażeń jest aktywna do pierwszego ataku. Więc nawet jeżeli czekacie i 10 minut, to i tak jak na pierwszy atak kogoś zaatakujecie, to on dostanie te całe obrażenia, które są z tego tygrysa. I potem aktywujecie tygrysa jeszcze raz. Możecie to zrobić w ten sposób, że kampicie się w krzakach którychś, podbiegacie do gościa, dajecie mu atak, potem jeszcze jeden atak, bo damage z Q to jest, tak działa jak trucizna, więc nie chcecie zbyt drugiego Q użyć zbyt szybko, po czym używacie kolejnego Q. W ten sposób możecie gościowi bardzo dużo zdrowia zjechać po prostu. I jeżeli tak się stanie, możecie na drugiego spela wziąć E, żeby go szybko zabić. Jeszcze jedna sprawa, coś co robię w swoich grach, ale to powiem wam działa tak do poziomu golda. Często bardzo, jeżeli przeciwny jungler zaczyna od dolnej strony jungli, co jest oczywiście bardzo często, dlatego że botlane dobrze może pulnąć, to ja wtedy zabieram jego górnego buffa, czyli jeżeli gram po górnej stronie mapy, to zabieram blue przeciwnika, jeżeli gram po dolnej stronie mapy, zabieram reda przeciwnika. Działa to całkiem fajnie, potem cofam się do bazy, teleportuję na linię z control wardem. Możecie popróbować, ważne tutaj jest to, żebyście upewnili się, czy przeciwnicy nie mają wizji. Najlepiej jest w ogóle wchodzić na buffa przeciwnika tak 1.30, żeby nie stać tam cały czas, bo ktoś może właśnie to wcześniej sprawdzać. A i tak na poziomie gold zwykle przeciwnik, nawet jak was zobaczy, to nie cofnie się na linię, ale jak będziecie robili tego reda czy tam blue, to patrzcie się kątem oka, czy przeciwnik wasz pojawił się na linii na topie, bo jeżeli nie, może to być znak, że chce was zabić, jak będziecie mieli niskie zdrowie. Jeżeli chodzi o moje przedmioty, to zwykle pierwszy przedmiot to będzie flaszka, którą kupuję na starcie. Flaszkę w ogóle musicie używać, jak będziecie stylowali te buffy, o tym nie powiedziałem, ale to tam powinniście się skapnąć, bo ciężko jest je zrobić bez tego.
I co do reszty buildu, build końcowy zwykle wygląda tak, że mam albo Black Cleavera, albo Trinitę. Z ofensywnych przedmiotów to właśnie Black Cleaver albo Trinity, to jest zawsze zajmuje jeden slot i są swoimi zamiennikami. Do tego mogę mieć na przykład Botrka i więcej niż dwóch przedmiotów ofensywnych raczej nie będziecie chcieli mieć. Eksperymentowałem też z Muramaną, jest ona, ma o tyle sensu, że daje nam łezkę, która jest całkiem fajna na udyrze, bo oznacza koniec problemów z maną. Więc mamy dwa przedmioty ofensywne. Buty to albo Ninja Tabi, albo Merkury, albo Swiftnessy, zależnie od sytuacji. Tutaj nie ma jednego przepisu. I pozostałe trzy przedmioty to przedmioty defensywne. Zwykle to będzie jakiś Dead Man's Plate, być może ZZ Rod Portal jest całkiem przyjemny, to muszę przyznać. Inne przedmioty to może być Spirit Visage, Arcane Angel i no na przykład Omen, Thornmail. Zależy od sytuacji mocno. Przedmioty defensywne jest mi ciężko podać receptę na nie konkretnie. I to chyba tyle, jeżeli chodzi o ten film. Podałem wam trochę sposobów na to, jak ja gram tym udyrem. Tak, to chyba tyle. Więc słuchajcie, popróbujcie trochę, jak chcecie pograć tym udyrem, powiedzcie, jak wam się podoba i pamiętajcie, że przede wszystkim ja robię to po to, żeby poprawić sobie właśnie podstawowe mechaniki, takie naprawdę podstawowe, zwykle związane z autoatakami i takimi rzeczami, a w tym udyr sprawdza się bardzo dobrze. Wyszedł nam długi film, więc nie będę przeciągał. Słyszymy się w następnych materiałach. Cześć.